Zapraszam wszystkich serdecznie na rozwiązanie kolejnego zadania. Obejrzyjcie je do końca, dlatego że na końcu tego filmu są informacje o tym, gdzie można znaleźć więcej zadań, gdzie jest więcej treści i jak można się poruszać nie tylko na YouTubie, ale też na mojej stronie internetowej. Witam wszystkich serdecznie, tym razem w komnacie logarytmów. Zajmijmy się rozwiązaniem następującego zadania. Dokończ zdanie. Zaznacz właściwą odpowiedź spośród podanych. Liczba logarytm o podstawie 2 i tutaj mamy iloczyn z kwadratów dwójki podniesionych do odpowiednich potęg i jest równa. I mamy wybrać odpowiednią, właściwą odpowiedź. Co tutaj mamy na wstępie? No, może przepiszmy logarytm o podstawie 2 nawias pierwiastek z 2 do kwadratu razy pierwiastek z 2 do czwartej razy pierwiastek z 2 do potęgi ósmej i to się równa. No tutaj ja chciałbym jeszcze Wam pokazać, jak można zadziałać też na potęgach, bo to możemy zapisać w ten sposób, że to jest logarytm o podstawie 2. No i teraz możemy sobie zrobić coś takiego, że co to jest pierwiastek z 2? Pierwiastek z 2 to jest 2 do 1 drugiej. I no powiedzmy, że jeszcze sobie zrobimy ten nawias kwadratowy i do kwadratu. Razy, tutaj mamy to samo, czyli 2 do 1 drugiej, ale tym razem do czwartej. Razy 2 do 1 drugiej i tym razem do ósmej. Co dalej? No zobaczcie, tutaj jak mamy <clears throat> potęgę potęgi, można tak powiedzieć, no to my w tym momencie wykładniki tej potęgi mnożymy przez siebie. Co tutaj będziemy mieli? 2 i po kolei. Mamy 2, 1 drugą razy 2, no to jest 1 druga razy 2, no to jest 1, czyli mamy dwójkę, tak? Razy 1 druga razy 4 to jest 2, czyli tutaj mamy 2 do potęgi drugiej. Razy 1 druga razy, bo to jest oczywiście potęga tutaj, o tak można niewyraźnie. 1 druga razy 8 to jest 4, czyli mamy 2 do potęgi czwartej. Ok, dobra. No, może jeszcze dla takiego porządku możemy sobie zapisać, że to jest 2 do potęgi pierwszej.
No i teraz tak, jeżeli my mamy tutaj takie same podstawy i iloczyn potęg o takich samych podstawach, to co my robimy z wykładnikami? Wykładniki po prostu do siebie dodajemy. Czyli mamy 1 plus 2 to jest 3, plus 4 to jest 7. Czyli mamy logarytm o podstawie 2 z 2 do potęgi siódmej. To się równa. I jak pamiętamy z tego filmu, który jest na wstępie do tego działu logarytmów, tą siódemkę my po prostu przerzucamy przed logarytm. Tak? Czyli możemy napisać, że to jest 7 logarytm o podstawie 2 z 2. To siódemkę już mamy, czyli przepisujemy 7 razy. I teraz musimy sobie znaleźć odpowiedź na pytanie, ile to jest logarytm o podstawie 2 z 2. Czyli odpowiedzieć sobie na pytanie, do jakiej potęgi należy podnieść podstawę logarytmu, aby otrzymać liczbę logarytmowaną, czyli dwójkę. No do jakiej potęgi należy podnieść dwójkę, żeby uzyskać dwójkę? Do pierwszej, czyli logarytm o podstawie 2 z 2 to jest 1. Czyli 7 razy 1 to się równa 7, w związku z tym odpowiedź to jest 7, odpowiedź B. Także w tym zadaniu przećwiczyliśmy sobie logarytmy, jak również potęgi. Także cóż, dziękuję, powodzenia i zapraszam do następnych zadań. Na razie. Dzięki za poświęcony czas i oglądnięcie filmu. Mam nadzieję, że był pomocny. Więcej zadań znajdziesz na stronie www.matematykaoswojona.pl. Tam również możesz wykupić abonament, dzięki któremu będziesz mógł oglądać zadania takie już bardziej rozbudowane, bardzo ciekawe. Abonament jest w różnych cenach, w zależności od tego, jak długo będziesz miał dostęp do tych filmów. Jeżeli chciałbyś być na bieżąco, zasubskrybuj kanał. Jeżeli spodobało Ci się, daj lajka. No cóż, to do zobaczenia.